Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z takich prac zimowych, że tak powiem. No jak widzicie, sianko już dane. To są poranne obrządki oczywiście. Już nie chciałem dwa razy nagrywać, jak wożę to taczkami, wiadomo o co chodzi. No i jedzą sobie krowy. Czasem jeszcze solę, choć sól mi się już skończyła, no to no nie mam czym. No i zajadają sobie siano ładnie. Takie solone tym bardziej im wchodzi. Yy, są pełne zmiany. Tu widzicie młode jałówki. Dwie i tam jest trzecia. No tutaj były wolne stanowiska po krowach starszych. Yy, no i zostały przeprowadzone tutaj. Yy, tam, jak możecie zauważyć, dwie nowe są jałówki właśnie. Stoją sobie, ta jest nowa i ta. Przyszły stamtąd, gdzie się właśnie udamy. No i teraz pozostało mi obornik wywalić i zaścielić te krowy. Tutaj jest ta młodzież, co stała tutaj obok, gdzie zaraz będziemy. Przyprowadzone prawie wszystkie. Została tylko biała jałóweczka i ta biało-czarna H F K. Choć to bardziej mieszaniec niż H F K czysta. No. Kolczyki pozrywała. Będzie trzeba je na trytytkę złapać. Została w tej klatce, musiała głowę przeciągać, przekładać i gdzieś zerwała je. No i tu koń jeszcze stoi sobie je. No i dobra, tyle by wstępu. Tutaj gasimy już światełko. Trzeba oszczędzać, bo prąd w górę idzie od nowego roku, także szkoda gadać. No tutaj jest, są cztery sztuki młode jałóweczki. No i dobra, no zostaje się brać za ten obornik. No gnój ostatnio wywożony. Ojciec wywoził, więc yy, duża rezerwa. Czysta płyta praktycznie. No to w takich warunkach się yy, bardzo łatwo wyciąga ten obornik. Dobra. Czas się wziąć za pracę.
Dobra, z tej strony obornik wywalony. No ale i tak muszę drugi raz wywalać, bo tam mam te jałóweczki, co wam pokazywałem wcześniej. No i też by się przydało yy, u nich wysprzątać, znaczy wysprzątać. Codziennie tam praktycznie dwa razy wywalam, no to nie ma problemu. Zresztą tutaj jeszcze jest ten nadmiar, no to dobra, biorę się za ściąganie wyciągu. Jeszcze widły, żebym się nie wracał później. Widzicie, krowy no trochę mają tego obornika na sobie, więc trzeba takim zgrzebłem specjalnym je czyścić. No, mimo że się dwa razy ścieli, no to, to i tak się yy, ten obornik do nich przyklei. No i tak właśnie tylko tym zgrzebłem można yy, wyczyścić im te uda, że tak powiem. Dobra, ja się biorę za, za ten obornik tu u cielaków. Wywalę z drugiej strony od razu. No i zaścielę i dopiero się zobaczymy. Także tutaj skończyłem u krów. Widzicie, zaścielone. Już tam kończy się siano im, dojadają. No i później po południu przychodzę tak koło czwartej. No i daję się, znaczy nie daję im jeść, bo mój brat karmi, daje kiszonkę i śrutę. No ja wysuwam tu obornik i ścielę. No w sumie to samo co tu. No tego obornika nie jest za duży, ale zawsze coś tam wysunę, żeby mniej mieć rano. No i jeszcze taka szkoda mi się wyrządziła. Oderwałem jeden ząb z wideł. Tutaj na papierze je zostawiłem. No będę musiał po prostu przyspawać migomatem. Został tutaj, odstaje taki kawałeczek, no to uda mi się jakoś tam to przyspawać. No one mi służyły długo, bo ponad rok. No i w końcu, no wiadomo, tych podnoszenia tego obornika to też ciężkie, yy, się po prostu urwało.
Ja będę musiał to zaspawać, będę musiał tutaj jeszcze dwa wodopoje poprawić, bo cieknie z uszczelki. No ale to tak bywa, no co zrobić. Bydloki naciskają, naciskają. No i po jakimś czasie też się to zużywa. Dobrze, teraz idę robić śrut. Śrut, śrutę. No i będę w międzyczasie karmił kurczaki, ale no to w sumie tego nie będę wam nagrywał, no bo to możecie sobie zobaczyć w hodowli moich kur. No to poświęcimy resztę takiemu dniu, jakby dniówki, co one się tam szarpią. Nie wiem. Dobra, to do zobaczyska później. Okej, widzę, że dosyć ciemno tutaj jest. No ale nic nie zrobię. Nie mogę przybliżyć. No jak widzicie, śrutownik to jest dosyć niskie pomieszczenie. No ja jestem dosyć niski, no to jak się wyprostuję, no to stoję, zaś sypany już jest zbożem. No i co? Robię dwa worki. W międzyczasie będę karmił te kury, tam sypnę im coś. No i muszę tutaj jeszcze na zewnątrz yy, posprzątać trochę yy, resztki siana i kiszonki, bo dzisiaj muszę baloty jeszcze przywieźć. Yy, no i tyle w sumie. Dobra, włączamy. Będę musiał tutaj tą żarówkę wymienić w końcu. Dobra, tu widzicie te resztki, co zostały z siana. O, ostatnią belę tutaj wtoczyłem. A pograbię to, co się nada, no to wrzucę jeszcze cielakom tam, a reszta zostanie na podściółkę albo coś. No i tu kiszonka jeszcze jest do sprzątania. I będę musiał baloty poustawiać jakoś. Dobra, biorę się za te kury. Dobra, jeszcze mi się przypomniało. Eee, no to to, co posprzątam spod śrutownika, wiecie, no bo to się pyli. No to daję kurom. No i tyle. Co się tam da, no to kury sobie wydziobią. No i zawsze to wiecie, czyściej.
Ok, tu ogarnąłem. No ten nadmiar to się podścieli później po południu krowy tym. Będę musiał tu jakoś belę wstawić, żebym mógł to po prostu zabrać stąd. Albo po prostu pod kątem stanę Ursusem, puszczę belę i przesunę to pod ścianę, żeby łatwiej było brać. No kiszonki tutaj nie nadmiar lekki, jedna bela została. Będę musiał przywieźć sześć bel. No i tak jeszcze przed świętami będę musiał przywieźć i tak. Więc dzisiaj jakoś najwięcej ich nie będę przywoził. Najlepiej to sobie, wiecie, na święta nawieźć i mieć święty spokój. Ale tak czy inaczej muszę przywieźć, bo nie mają co jeść już siana. No z kiszonką można byłoby do jutra zaczekać, ale nie ma co. Kury nakarmiłem. No i w sumie dobra, ja już po śniadanku. A teraz biorę auto i jadę po zborze, po jęczmień, który będziemy siać na wiosnę. No mam tam do przywiezienia parę worków, no i później wezmę się za te baloty i wiadomo, później popołudniowe obrządki i, i inne sprawy. Dobra, wróciłem ze zbożem. Mam tutaj dziesięć worków jęczmienia. Muszę tam wcofać, gdzie ciągnik stawiam i rozładować. No jak widzicie, Ursus jest. Dzisiaj będę testował widły, na które będę mógł teoretycznie dwie bele nabić. No oczywiście siana i słomy kiszonki, to pojedynczo będę woził kiszonkę. No ojciec zespawał tak z jakiegoś podsypnika od ziemniaków, obsypnika od ziemniaków. No ten niestety mi się podgiął lekko, ale może w miarę roboty się wyprostuje. No ja go już wcześniej tam testowałem raz, dwie bele tam nabijałem, no i było wszystko w porządku. No dzisiaj będę go testował bardziej. Dobra, biorę się za to rozładowywanie. Dobra, jak widzicie, no ja już jak Janusz typowy gadam, jadę po belę. No i zobaczymy, czy wytrzyma kiszonkę. No jedną, jeden balot pewnie na pewno, ale dwóch, dwóch nie będę brał, nie ma w sumie chyba potrzeby. Nie mam potrzeby, bo mam koło domu. A dzisiaj się raczej nie wybieram, chyba że po słomę, no tam troszkę dalej. No i zobaczymy, jak to się sprawuje. A wezmę z tych tutaj żółtych. Muszę uważać, żeby słupków nie porozjeżdżać. Dobra. Redukujemy sobie pompa w dół. Nie wiem, czy będzie widać? Tak, będzie jakoś widać.
No tamta strona trochę za nisko idzie. No ale coś zrobić. Dobra, nabijamy. No nie ma o co zaprzeć się. O, muszę podjechać. No widzicie, co się stało. Chociaż nie ma się. A, myślę, że da radę. Dojadę. No jak widać, trzyma się póki co. No a tamtego balota obok będę też musiał zabrać, no bo już go uszkodziłem. Trzeba go dać. No ja muszę się tak przejechać z y, pięć razy, później po siano muszę się przejechać też z pięcie. No nie, nie liczę tego, że już teraz po dwie bele. No to z dwa razy po słomę i z dwa razy po siano, po dwie bele. Yy, no i powinno być git. Dobra, już włączę się, jak coś tam zrobię, porozstawiam. Okej, przyjechałem tutaj trochę dalej od gospodarstwa po kiszonkę. Nabiłem, ale coś mi się lekko podgiął ten żółty, dłuższy ząb. Tutaj widzicie. No i puściłem go bokiem po prostu, nie chcę tutaj nic to połamać. On chyba się tylko tutaj ruszył. No nie, on w sumie się trzyma. Tutaj lekko spaw puścił, ale odspawa się i będzie git. No na razie będę woził na tych tutaj czterech. Yy, później ewentualnie tylko po słomę przyjadę i zobaczę, czy to się będzie trzymać. No i tyle. A zabieram tą kiszonkę, żeby mi sarny ich nie poszarpały. Zresztą widzicie, to tą dziurę przed chwilą ja zrobiłem, bo dopychałem tą belę. No ale tutaj jest u góry dziura, widać, nie wiem, jakieś koty to zrobiły. Tutaj było lepione, no i już się rozkleiło. No i te dwa baloty jeszcze, trzy, trzy baloty trzeba zabrać. W sumie to wszystkie zabiorę, będę skarmiał jakoś. No i jeszcze po słomę przyjadę, no i siano wiadomo. Trochę jeżdżenia jest. Yy, nie wiem, czy będę po dwa baloty tej słomy i siana woził, bo zobaczymy, jak ten tutaj ząb będzie się spisa- spisywał. No i dobra, jadę zawieźć to. Dobra, już powoziłem belę. Nawiozłem sobie po sześć sztuk. No myślę, że dzisiaj mamy czwartek, to do przyszłego czwartku na pewno starczy. No czwartek to już chyba coś przed Wigilią będzie, też będzie trzeba nawieźć tego na święta całe.
A ja tu przy okazji chciałem wam pokazać pszenżyto, jak rośnie ładnie na tym polu. No i co, no urwał mi się ten ząb jeden. Próbowałem nabić siano. Jak widzicie. Yy, nie pogiął się na szczęście, nic się tam nie stało, tylko trzeba go przyspawać. Yy, no jadę, spróbuję wziąć na te cztery zęby dwie, dwa baloty yy, słomy. A jak to wyjdzie, no to zobaczę. Popatrzcie, ile tu kretowisk. Kretowisk, kretowin. No i będzie trzeba po zimie bronować wszystko. A to tu tylko taki jakiś tutaj punkt. No i tutaj zaraz za pięćdziesiąt metrów też jest parę takich. No u nas ogólnie panuje odwilż teraz, jak widzicie. Eee, cały czas na plusie. Dzisiaj jest chyba z siedem stopni nawet, bo dosyć ciepło. No i śniegu nie ma. Zapowiadają tam jakieś opady przed świętami tuż, tuż. No ale zobaczymy, jak to będzie. No jak widzicie, udało się nabić. Trzyma się to jako tako. Yy, widzę tu dno odpada, no wiadomo, zostało to dwa lata. Te sznurki sparciały, a to są te sznurki cieńsze, nie te grubsze. No i pojadę sobie powoli przez pola, żeby gdzieś mi na asfalcie, wiecie, nie odpadło dno, no bo później trzeba to zbierać, sprzątać. A pojadę sobie powoli przez łąki i będzie, myślę, też git. No co, pozostanie przyspałem tego zęba solidnie i tyle. No dobra, u mnie to tyle. W sumie jeszcze raz się wrócę tutaj po słomę. No i będę karmił. Będzie się, znaczy, będę karmił. Pojadę na obiad. No i później po południu trzeba karmić krowy. To coś tam nagram jeszcze. No ale w sumie to wygląda tak samo jak te poranne obrządki, tyle że nie karmię, co nie. Ładnie pszenżytko rośnie. Zobaczymy, jak ten jęczmień będzie rósł yy, na wiosnę. Wiadomo, jeszcze tam trzeba to zaorać to pole. Powinno być ok. No tutaj już trochę zwiozłem tych bel. Było ich coś koło dwudziestu. No ale jak od początku jesieni sobie tam powoli zwoziłem. Tam z przodu jeszcze jest dziesięć, ponad dziesięć lekko. A przez zimę się zużyje. Słomy mam pod dostatkiem, raczej nie starczy.
No i dobra, widzimy się w stajence. Dobra, ja już po, po południowych obrządkach. Kiszonka dana, zaścielone. Zobaczcie. Wyjadły już połowę. Tutaj to prawie nic nie widać już. Jedzą wszystkie. No, poprawiłem te wodopoje teraz, bo yy, rano nie miałem czasu. No i to w sumie na dzisiaj tyle z roboty. Do zobaczenia w następnych odcinkach.